Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj zajmiemy się MG13, czyli Maschinengewehr 13. To jest lekki karabin maszynowy. Pierwszy karabin maszynowy dostępny w kampanii moskiewskiej w nacji niemieckiej. Jednak nie zawsze tak było. Kiedyś ten karabin był drugim karabinem, wcześniej był do odblokowania karabin ZB-26 i on był, mi się wydaje, nieco lepszy, nieco lepiej się spisywał, przynajmniej dla początkujących graczy. Przynajmniej mi grało się tym karabinem znacznie lepiej niż MG13. MG13 nie jest jednak bronią złą. Na pewno posiada swoich fanów, którzy jak najbardziej go wykorzystują, bo jest to broń jak najbardziej przyzwoita. Jest to lekki karabin maszynowy i jego prototyp powstał w roku 1926. Produkcja ruszyła w 1930 i trwała do roku 1934. Potem jak ten karabin przeszedł poprawnie testy, nadano mu oznaczenie Gerät 13A. Było to związane z tym, że starano się ukryć przeznaczenie tej broni, jaka to właściwie broń jest. Z niemieckiego słowo Gerät oznacza urządzenie, więc można to bardzo szeroko interpretować, co to właściwie miało być. I ta broń ostatecznie w 1930 roku trafiła na wyposażenie. Była to broń jak najbardziej udana. Oczywiście potem została zastąpiona przez MG34, znacznie bardziej doskonałe. Tu mamy do czynienia z lekkim karabinem maszynowym. MG34 było już, można powiedzieć, uniwersalnym karabinem maszynowym. Jeśli chodzi o masę tej broni, to jest 13,3 kg. Zasilana była nabojem 7,92 na 57 mm i była zasilana z pudełkowych magazynków 25-nabojowych lub dwubębnowych 75-nabojowych magazynków. Szybkostrzelność teoretyczna to 550 strzałów na minutę. Prędkość początkowa pocisku 890 metrów na sekundę, zasięg 2000 metrów. Ta broń na przykład była na wyposażeniu Panzerkampfwagen 1. Była to broń jak najbardziej udana, spisująca się na polu bitwy, całkiem niezła szybkostrzelność, jednak została zastąpiona przez MG34, które było po prostu lepsze. W grze Enlisted ta broń jest całkiem niezła, znaczy grało mi się nią dobrze, owszem, wolę ZB-26, ale wydaje mi się, że na tą broń nie można narzekać, jest to broń całkiem niezła. 25-nabojowy magazynek jednak w tej broni, mi się wydaje, schodzi szybciej niż w ZB. Dla początkującego gracza może to być problematyczne, nie liczy się tylko szybkostrzelność, ale liczy się, żeby ta szybkostrzelność była rozsądna.
W ZB mi się wydaje, ona jest nieco lepsza, znaczy łatwiej skontrolować ogień. Natomiast tutaj możemy bardzo szybko wywalić wszystkie pociski i to mi się parokrotnie zdarzyło. Wydawało mi się, że umieszczenie ZB na samym początku jest lepszą decyzją, dlatego że jest to broń bardziej przystosowana do nauki, w sensie gra się nią po prostu wygodniej na samym początku, jest mniejsza szybkostrzelność, łatwiej jest kontrolować ogień. ZB nawet można spokojnie wyjmować pojedynczymi strzałami przeciwników. Natomiast ta broń się do tego tak średnio nadaje, znaczy ona nie jest zła, ale mi się wydaje, że po prostu ZB jest znacznie, znacznie lepsze. Ta broń na sam początek może być, mi się wydaje, że po prostu jakoś sobie dadzą radę z nią gracze i jak najbardziej będzie ona wykorzystywana. Aczkolwiek daleko tej broni do ideału i nie jest to broń, która jest moją na pewno ulubioną bronią. Nie jest to też broń, mi się wydaje, znacznie przesadzona. Ten 25-nabojowy magazynek znacznie ogranicza nasze możliwości prucia wrogów i też on schodzi szybko i to powoduje, że no jednak musimy pilnować się, żeby nie wyskoczyć na wroga z kilkoma pociskami albo w ogóle wyskoczyć z pustym prawie magazynkiem, więc no i jednak ta broń wymaga nieco umiejętności, mi się wydaje. Dla bardziej zaawansowanych graczy będzie po prostu, mi się wydaje, lepsza, aczkolwiek jest naprawdę, mi się wydaje, spoko, da się nią coś ugrać. Jeśli chodzi o sposób działania, to mamy tutaj do czynienia z krótkim odrzutem lufy. Ta broń była wykorzystywana nie tylko w Niemczech, ale również na przykład w Hiszpanii, Portugalii, Chinach czy też Angolii i tam ponoć dotrwała ona nawet do lat 80. XX wieku, czyli całkiem sporo czasu pozostawała w służbie i w użyciu, więc ta broń była jak najbardziej bronią udaną i spisywała się na polu bitwy, aczkolwiek po prostu kiedy pojawił się MG34, znacznie bardziej doskonały, znacznie lepiej spisujący się na polu bitwy karabin maszynowy, już praktycznie można powiedzieć uniwersalny karabin maszynowy, a nie lekki karabin maszynowy, no to została po prostu ona wyparta przez znacznie lepszą konstrukcję. Jednak jak na swoje czasy była to konstrukcja typowa, jak najbardziej udana, nie było z nią większych problemów, jak najbardziej się spisywała. I podobnie jest w grze Enlisted, ona nie jest może porywająca, ale swoje zadanie spełnia. Jak najbardziej na sam początek będzie to dobry karabin maszynowy. W sensie ZB oczywiście bardziej mi przypadł do gustu, bardziej wolę właśnie ten karabin, aczkolwiek MG13 może być, da się nią coś tam ugrać, więc jest to całkiem niezły karabin maszynowy, da się nim na spokojnie fajnie grać, robić fajne wyniki. To, czy ostatecznie wymienicie go na teoretycznie lepszego ZB26, to jest już kwestia gustu i to, jak gracie w grze Enlisted. Jeśli gracie bardziej spokojnie, staracie się grać po prostu na nieco większy dystans, to ZB będzie lepszy. W zwarciu MG13 jest, mi się wydaje, jednak skuteczniejszy. Więc to wszystko jest po prostu kwestia gustu, kwestia tego, co lubicie i to, jak lubicie grać. Zarówno MG13, jak i ZB26 są broniami po prostu, mi się wydaje, bardzo dobrymi i obiema broniami będzie Wam się dobrze grało i będziecie robić dobre wyniki tylko przy odpowiednim wykorzystaniu tych broni. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o MG13 w grze Enlisted, czy graliście tą bronią w tej grze, a może graliście tą bronią w jakiejś innej produkcji. Jak tam się spisywała, napiszcie, który karabin uważacie za lepszy, MG13 czy ZB, a może oba karabiny są dla Was porównywalne, a może oba wykorzystujecie i po prostu wykorzystujecie zależnie od sytuacji i od potrzeb. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!